Siemka! Witajcie w kolejnym odcinku z In Verbis Virtus. O Jezu. E, lecimy dzisiaj ciąg dalszy. E, przeczytałem sobie na internecie odnośnie tej mm, zagadki, którą miałem. A tu Agni. No ten. Obikenu. A tu Agni. A tu Agni. Udono ten. A tu Agni. Udono ten. Obikenu. A tu Agni. Udono ten. E, I teraz wiem, jak ją przejść. E, Namet Atul. Namet Atul. Namet Atul. Się w sumie okazuje, że niekiedy te zagadki to ja jestem głupi e, na, na nie. I chyba ta gra to jednak nie jest dla mnie. <laughs> Chociaż ja ją e, porobiłem, Namet Atul, to jednak sposób działania tych zagadek jest zbyt trudny. Namet Atul. Namet Atul. Yy. Tu uda sobie zrobię. Tiar uda. Tiar uda. Ektorume. Teraz wiem, co zrobić. Obikenu. Obikenu. Opór obi. Obikenu. Opór obi. Obikenu. Opór obi. Eee, według tego, ka, według poradnika, każdy z trzech tutaj e, informacji pokazuje, który to jest e, ramię. W sumie te obrazki nie są wcale takie e, w sumie takie e, głupio zrobione, chociaż tutaj chyba jest błąd, jeśli chodzi o kwestię, którą stronę, bo tu chyba ten, kto to projektował, chyba się walnął w przypadku e, pokazania, który to jest tego. Tak naprawdę prawe, lewe ramię jest chyba odwrotnie, tak naprawdę. Tiar uda, Tiar uda, Tiar uda, Tiaruda. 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 I mamy kulę. Czy tam garniołek. Yy, czyli według tego yy, tylny trzeba zrobić trzy razy, bo teraz już ogarnąłem, o co chodzi z tym określaniem w tym języku. Yy, rzekomo lewe. A nie, nie. Dobrze teraz. Yy, źle, źle to mówię. Yy, to patrzymy od jego perspektywy. Czyli od jego perspektywy prawe, czyli rzeczywiście to, to jest prawa strona, to jest lewa. Czyli od prawej... Nie, jednak coś nie tak. Nie, jednak coś jest nie tak. Tutaj chyba ktoś źle to yy, opisał. A bo to zależy chyba jak patrzę? Dziwna sprawa. Bo tu jest, tu trzeba kliknąć dwa razy. Tu trzeba kliknąć raz i tam z tyłu trzy. A tutaj według obrazków chyba to mylne jest. Mam wrażenie. Dobra, Obikenu. <clears throat> Teraz lecimy tu na dół. Niech poleci w dół. Namiot... Namiot... Jezu. Namiot atur. Namiot atur. Ja się boję, że będzie w tej grze namiot atur. Namiot atur. Zakręć tyle, że ja się pogubię. Namiot atur. Namiot atur. Czemu uznano ten, mówi mi. E, Obikenu. Skoro ja się przy tylu zaklęciach e, gubię. Znowu wpadłem w tę kałużę. Dobra, idź teraz tu. Tia uda. Obikenu. I teraz oczywiście... Tak, tu wracam do korytarzu w dół, ale już wiem, gdzie iść.
W którymś z odcinków poznaliśmy to miejsce. I to była podpowiedź odnośnie ganiołków. Właśnie to trzeba zrobić. Ciekawi mnie tylko, czy tamtą lokację, którą widziałem w poprzednim odcinku, ja próbowałem zacząć. E, czy ją od razu można było... E, czy ją od razu też można było rozwiązać? Czy dopiero teraz możemy? Biegam idę. Bo mi to, to trochę intryguje. Zostaw mnie. Tutaj. Ją spotkałem właśnie, kiedy tu odblokowałem sobie przejście. I tutaj też zapiszę. Mm. Tak, i to jest taka dosyć kłopotliwa miejsce, gdzie do niego też sprawdzałem poradnik, ale nie mogłem go przejść. Tia uda. Ektorume. Męczyłem się przy, przy tym trochę, ale nie chciałem tego potem wrzucać, yy, wolałem to ogarnąć. Yy, I tutaj chyba nawet... A. Tutaj jest podpowiedź, yy, że trzeba te wszystkie opuścić. Yy, tu jest pojedynczo, a tu dwa razy. I doszedłem dopiero do, do wniosku, że tu jest jakiś ten... Tu trzeba właśnie to, to opuścić, ale one się opuszczają w różnym e, momencie. I jedno opuszcza wszystkie. Tam jest jeden raz opuszczone. Nie, tam się jeden raz opuści to wszystko. Obikenu. Tak, one mają być w tym miejscu. I teraz, jeżeli środkowy wezmę, to środkowe i tamto się obniży. Eee, namiot atur. Namiot atur. I dopiero potem przeczytałem dokładnie. I też poza na namiot atur. Eee, sprawdziłem, o co tu chodzi. Namiot atur. Namiot atur. Namiot atur. Dziwnie ta teleportacja działa. Obikenu. Obikenu. Obikenu.
Aż się boję, co dalej będzie w tej Obikenu. Aż się boję, co dalej będzie w tej grze, bo ten etap już mnie zdąży trochę, no nie powiem, wkurzyć. Obikenu. E, e, Namiot Atur. Namiot Atur. Co mm, trochę się zacząłem męczyć z tym. Dobra. I teraz możemy środkowy. Obikenu. Tutaj jak nie ci już woda, to będzie ok. Znajomy dźwięk. Tak. O to chodziło. Czyli ta podpowiedź mówi, że pierwsze muszą być raz opuszczone, drugi dwa razy. Obikenu. Musimy teraz wrócić tam, skąd byliśmy. Mi się wydaje, że to można było już na początku zrobić, ale to trzeba było się zorientować, jak to zrobić nawet. Zdążę, spokojnie. I teraz się uleczmy. Jegamida. E, namiot Atur. Tak. I to było na dotknięcie i to od razu nam zablokowało drogę. Co jest to? Czemu? Co jest nie tak z tą muzyką? Czy ona jakby zakończyła zakończenie walki z tym serwerem? No dzień dobry. Co my tu mamy? Do tej, do tej części lokacji już potem nie przeszedłem, więc tu będę miał problem z życie. Tędy nie chcę spadać. Namiot Atur. Namiot Atur. Namiot Atur. Namiot Atur. Namiot Atur. Namiot Atur. O, Tiaruda. Namiot Atur. Namiot Atur. Okej.
A tu Agni? Nie tu. A tu Agni? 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 Tu Agni? A, a tu Agni? Co jest? Jezu, jak to wszystko wygląda. O, cześć Veritas.
Miken Kelvai, Minken en Munio, Devi Teman Epai, Nim Ektokam, Teman Apagel Mikam Milumin, Tivan en Udaki, Munio Namet,
Powtarzaj ze mną. Munio Namet. Jezu, tych zaklęć będzie już naprawdę tragedia, bo... Kurde, ja się gubię. Już przy do, teleki, do teleportu mam problem.
Mi en Uda alodenem Teman Tialu, Kit Lumamet Opu Tiel.
Okej.
Leganim Mohotu, Iekanemu Obik, Kit Nibai. Kamu ua atu tam ektuda.
Czemu mam wrażenie, że te maski się na mnie gapią?
Nim Kelvai Nimopu Kenemu Zenith, Omi ka agel milumen tialu.
Czyli czarodzieje tak jak <laughs> postać gracza.
Tiknime namet ektomolodem tial. Kit nimi amala egemu.
Nivai mukemu zenith kit mugamu ka.
Coś dostało z ekranem.
Kelvai, Teman kelvam kedalia agel epun tivi uo, gamu nepto zenith. Denum en evenum gohal, teman epai evan.
O. O, nadal widzę, że Atuagni tu jest. E, udano ten? Coś stało? Aha. E, Jezu, jak to szło? Ektorume? Munianamet? Atuekto? Ektorume? Munianamet? E, Atuekto? Noż ty gnoju. Munianamet? Ektorume. Munianamet? Atuekto? Jest, dostał raz. Ektorume. A, Atuagni. Atuagni. Udano ten. Okej, dobra. Atuagni. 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 Już wiem, co trzeba zrobić. Jegamide. On się teleportuje na dół. Się leczy, więc już ogarniam. Mój namiot. A to jak... A to jak to? Jezu. A. Jegamide. Mój namiot. A to jak to? Ektorume. Mój namiot. A to jak to? Mój namiot. A to jak to? Ektorume. Mój namiot. A to, a to jak to? Ektorume. Mój namiot. A to jak to? Udano ten. Okej, pokonałem go. Eee, to tyle? Eee, dziwne.
Dobra, dalej lecimy. E, na... Jezu. Namet Atur. Namet Atur. Jegemide. Powiem szczerze, że ta walka trudna była. A! Nie gadaj, że będę powtarzał. Dobra, wiem. Atur Agni. Atur Agni. Atur Agni. Atur Agni. Atur Agni. Moje namet. Moje namet. Aturekto. Ekturume. Moje namet. Aturekto. Ekturume. Moje namet. Aturekto. Ekturume. Moje namet. Akturekto. To tylko raz go trzeba? Udano ten. To tylko raz go trzeba? E, trochę przeczytałem w poradniku odnośnie jego, ale myślałem, że to trzeba więcej razy. Namet Atur. Namet Atur. Namet Atur. O. Czyli tutaj nie możemy... Yy, Rumential. Rumential. Gaduję, że tutaj gdzieś są dane takie dziury. Jezus Maria. Teraz powiem szczerze, że tą część walki e, skapowałem się, o co chodzi, bo nagrywałem ten odcinek z cztery pięć razy już można powiedzieć. Piąty raz chyba to jest. E, raz, że męczyłem się z tymi kulami. Dwa, e, przez chyba piętnaście czy dwadzieścia minut można było e, się mogłem powiedzmy walczyć. Się okazało, że to trzeba było po prostu potraktować go Aturagni. Nie wiedziałem, że ten zaklęcie ma taką moc, można powiedzieć nawet. Yy...
Właśnie to jest, kurde, mm, bardzo mocne zaklęcie. Udano, e, udano ten, a jeżeli zrobi się pomarańczowa wersja tego zaklęcia. E, udano, e, Artur Agni? Artur Agni. Raz mi się tylko załaduje. Artur Agni. Artur Agni. Artur Agni. Artur Agni. Artur Agni. Chyba że to tak naprawdę zależy, gdzie to się ładuje. Albo to będą takie pięć... O! Właśnie teraz zrobiłeś pomarańczowe. Udano ten. Udano ten. To pomarańczowe robi jeszcze większe, więc tak naprawdę ta walka mogła być zrobienia, gdybym wiedział też od, na początku, że to trzeba tutaj pod platformą, bo on się leczy właśnie tu w wodzie. Jezu, męcząca ta gra jest momentami. Bum. Ech, ja już nie wiem i ja tak, ja już tą grę... O, complete chapter drugi, okej. Okay. Ale kolejny chapter robię w kolejnym, w kolejnym, za tydzień dopiero, bo ja nie mam siły na tę grę. Czy mnie to teleportowało jakby z sufitu? Co jest? O Jezu, jak tu ładnie. A no bo mnie... To to portal jest na górze? Nie chcę kończyć tutaj, bo nie wiem, czy przy tym nowym... A w ogóle... Checkpoint... Czekajcie, czy checkpoint trzeci to jest ten tutaj zapis? Aha. Okej, czyli po prostu na kolejny odcinek, jak sobie wczytam, będę mieć znowu tą przerywnik. Dobra. Aha. I to coś mi... A to chyba nie ja tworzę, bo ja nie kojarzę, żebym znał zaklęcie takie. A, tutaj był zapis. Jezu, jaki jestem durny. Ale zacznę po prostu wtedy ten zapis dwadzieścia pięć. Ale zacznę, bo mi się podoba ta, e, ten przerywnik. Od tego checkpointu zacznę, bo to jest akurat e, bardzo fajna animacja. No, to było na tyle w tym odcinku.
Okej. Nie spodziewałem, że może tu spaść. Gdzie ja? Yy, I w kolejnym, w kolejnym... Jezus, znowu to, znowu to. Yy, w kolejnym będziemy przechodzić ciąg dalszy gry. Do tego teraz trzeciego chaptera. Yy, ta gra zaczyna być chyba nie dla mnie pod względem zagadek. Już się pogubiłem i zmęczyłem, więc dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach In Verbisa Virtusa.